Idi Amin doszedł do władzy, obiecując zmiany, ale wkrótce świat zdał sobie sprawę z czegoś przerażającego. Za śmiechem, żartami i mundurem wojskowym kryło się okrucieństwo poza wyobrażeniem. Uganda stała się krainą strachu, krwi i ciszy. Rodziny rozrywane na części, całe społeczności wymazane z mapy. Amin urodził się około 1925 roku w Koboko, małym miasteczku w północno-zachodniej Ugandzie, niedaleko granic z Sudanem i Kongiem. Jego dokładna data urodzenia nigdy nie została zapisana, co później nadawało jego życiu aurę tajemniczości. Pochodził z ludu Kakwa, małej grupy etnicznej o niewielkim wpływie na ugandyjską politykę w porównaniu z większymi grupami takimi jak Baganda. Jego ojciec, Andreas Nyabire, był rolnikiem, podczas gdy matka, Assa Ate, była surową kobietą znaną z dyscypliny i silnych przekonań religijnych. Amin dorastał w ubóstwie. Nie przebywał długo w szkole, porzucając ją około czwartej klasy i nigdy nie nauczył się poprawnie czytać ani pisać. Ten brak edukacji towarzyszył mu przez całe życie. Miał problemy z pisaniem i często polegał na innych, nawet przy podstawowych dokumentach, ale był niezwykle wysoki i bardzo silny, mierząc ponad 193 cm. Jego siła fizyczna i nieustraszoność nadawały mu autorytet nawet jako chłopcu. W 1946 roku Amin wstąpił do King's African Rifles, kolonialnej armii prowadzonej przez Brytyjczyków. Armia stała się jego drogą wyjścia z ubóstwa. Dawała mu jedzenie, pieniądze i władzę. Najpierw został wysłany do Somalii, a później stacjonował w Kenii. W latach 50. walczył w Kenii przeciwko powstaniu Mau Mau, ruchowi, który chciał zakończyć brytyjską kontrolę. To właśnie w Kenii ujawniła się brutalna strona Amina. Zyskał reputację okrutnika wobec rebeliantów. Świadkowie twierdzili, że egzekwował jeńców w brutalny sposób, czasem ścinając im głowy i używając ciał jako ostrzeżeń. Brytyjskie władze wiedziały o jego brutalności, ale nadal go awansowały, ponieważ był przydatny w tłumieniu powstań. Do 1959 roku Amin doszedł do stopnia sierżanta, co było wysoką pozycją dla afrykańskiego żołnierza w kolonialnej armii w tamtym czasie. Wielu Afrykanów było blokowanych w awansach, ale wzrost Amina, lojalność wobec Brytyjczyków i gotowość do używania przemocy wyróżniały go. Gdy Uganda zbliżała się do niepodległości w 1962 roku, Amin był już jednym z najpotężniejszych żołnierzy w kraju.
Milton Obote, pierwszy premier kraju, szybko dostrzegł, że Amin może być przydatny. Awansował go przez kolejne stopnie, aż Amin stał się dowódcą armii. Na początku Amin działał jako egzekutor Obote. Za każdym razem, gdy pojawiała się opozycja, to Amin używał armii do jej uciszenia. Ale z biegiem lat relacja stawała się napięta. Do 1966 roku Obote zmagał się ze skandalami korupcyjnymi i obawami przed obaleniem. Silnie polegał na Aminie, by utrzymać kontrolę. W tym samym roku Obote zdecydował się złamać potęgę Królestwa Bugandy, największej i najbardziej wpływowej tradycyjnej władzy w Ugandzie. Obote wysłał Amina i armię do ataku na pałac Kabaki, króla Bugandy. Żołnierze splądrowali pałac i zabili cywilów. Kabaka Mutesa II ledwo uciekł i udał się na wygnanie do Londynu. Atak wstrząsnął krajem, ale pokazał siłę Obote i lojalność Amina w tamtym czasie. Jednak Amin nie był już zadowolony z bycia drugim w dowodzeniu. Jego rola w zdławieniu Królestwa Bugandy uczyniła go popularnym wśród pewnych grup, zwłaszcza wśród mieszkańców północy i żołnierzy, którzy podziwiali jego twardość. Cicho Amin zaczął budować własną bazę lojalności wewnątrz armii. Wielu jego zaufanych ludzi pochodziło z jego własnej grupy etnicznej, Kakwa, i innych plemion z północy, które czuły się wykluczone przez południowych sojuszników Obote pod koniec lat 60. Obote zaczął podejrzewać Amina. Napięcia między dwoma mężczyznami rosły. Obote próbował ograniczyć władzę Amina, ale było już za późno. Amin miał lojalność większości wojskowych, a w kraju, gdzie broń decydowała o polityce, ta lojalność znaczyła wszystko. 25 stycznia 1971 roku, gdy Obote był w Singapurze na spotkaniu Wspólnoty Narodów, Amin podjął działanie. Czołgi przetoczyły się przez ulice Kampali, stolicy, ustawiono blokady drogowe, przejęto stacje radiowe. Zamach stanu był szybki i bezkrwawy w pierwszych godzinach. Gdy Obote dowiedział się, co się stało, był już bezsilny. Tłumy w Kampali świętowały. Niektórzy byli szczęśliwi po prostu dlatego, że Obote odszedł. Inni wierzyli w obietnicę Amina. Mówił o pokoju, jedności i zakończeniu korupcji. Dla wielu Ugandyjczyków te słowa brzmiały nadzieją po latach politycznych walk. Ale ludzie nie wiedzieli, że za wesołym tonem i obietnicami Amin przygotowywał jeden z najczarniejszych okresów w historii Afryki. I w ciągu tygodni od zostania prezydentem zaczęły się zabójstwa. Pierwszymi celami Amina byli żołnierze i urzędnicy wciąż lojalni wobec Obote. Widział w nich zagrożenie dla swojej nowej władzy. Wielu zostało aresztowanych bez procesu, niektórzy zostali zamknięci w celach i nigdy więcej ich nie widziano.
Inni zostali publicznie egzekwowani, by wysłać ostrzeżenie. Tylko w pierwszym roku szacuje się, że zabito około 100 osób. Więźniowie byli duszeni, zastrzeleni lub bici na śmierć. Świadkowie później mówili, że Amin czasem sam oglądał te zabójstwa, czerpiąc przyjemność ze strachu, który tworzyły. W miarę upływu miesięcy władza Amina rosła. Nadał sobie nowe tytuły, nazywając się prezydentem dożywotnim, a nawet dziwacznymi imionami jak władca wszystkich bestii ziemi i ryb mórz. Zwykli Ugandyjczycy szybko zrozumieli, co oznacza życie pod Aminem. Jego agencje bezpieczeństwa, zwłaszcza Biuro Badań Państwowych i Jednostka Bezpieczeństwa Publicznego, rozprzestrzeniły się po kraju. Ich zadaniem było polowanie na każdego podejrzanego o nielojalność. Ludzie byli aresztowani za krytykowanie rządu, za przynależność do niewłaściwej grupy etnicznej, a czasem bez żadnego powodu. Między 1972 a 1973 rokiem nakazał masowe zabójstwa ludów Acholi i Langi. Żołnierze wkraczali do wiosek, wyciągając mężczyzn, kobiety, a nawet dzieci z domów. Wielu zostało zastrzelonych na miejscu, podczas gdy inni zostali zabrani do koszar wojskowych, gdzie byli torturowani i egzekwowani. W ciągu zaledwie 2 lat tysiące zostało wymazanych. Rzeka Nil stała się wysypiskiem ciał. Jej wody, kiedyś źródło życia dla rolnictwa i rybołówstwa, teraz niosły zwłoki ofiar Amina. Rybacy donosili, że zamiast ryb łowią ludzkie szczątki w sieciach. Czasem brzegi rzeki były tak pełne trupów, że smród rozchodził się na mile. Ten horror stał się codziennym przypomnieniem brutalności Amina. Ale jego przemoc nie kończyła się na grupach etnicznych. Amin poszerzał swoje cele. Każdy, kto go kwestionował, mógł zostać zabity. Studenci protestujący przeciwko jego rządom byli zastrzeliwani. Lekarze krytykujący załamujący się system opieki zdrowotnej znikali. Dziennikarze relacjonujący nadużycia rządu byli bici na śmierć. Nawet sędziowie, którzy mieli reprezentować prawo i porządek, nie byli oszczędzani. Jedno z najbardziej szokujących morderstw miało miejsce w 1972 roku. Naczelny sędzia Benedicto Kiwanuka, szanowany przywódca i pierwszy afrykański naczelny sędzia Ugandy, został porwany w biały dzień przez żołnierzy Amina. Był torturowany przed śmiercią. Jego jedyną zbrodnią było ośmielenie się kwestionować działania dyktatora. Jego śmierć przeraziła kraj, ponieważ pokazała, że nawet najwyżsi urzędnicy mogą być zabici bez konsekwencji. A jednak okrucieństwo Amina tylko się rozszerzało.
W sierpniu 1972 roku podjął jedną ze swoich najbardziej szokujących i destrukcyjnych decyzji. Ogłosił, że ugandyjska społeczność azjatycka, w większości pochodzenia indyjskiego lub pakistańskiego, ma 90 dni na opuszczenie kraju. Prawie 60 ludzi zostało zmuszonych do spakowania swojego życia i porzucenia wszystkiego, co posiadali. Te rodziny nie były obcymi w taki sposób, jak malował je Amin. Wiele z nich przebywało w Ugandzie od 3 lub 4 pokoleń. Przybyli podczas rządów brytyjskich, gdy indyjscy robotnicy zostali sprowadzeni do budowy kolei ugandyjskiej na początku XX wieku. Po ukończeniu kolei wielu zostało, otwierając małe sklepy, prowadząc farmy, a później budując większe biznesy. W latach 60. Azjaci posiadali większość handlu detalicznego Ugandy, kilka fabryk i wiele najbardziej produktywnych farm w kraju. Zarządzali bankami, dostarczali towary i utrzymywali gospodarkę w płynnym biegu. Amin oskarżył ich o sabotowanie Ugandy i wyzyskiwanie Afrykanów. Powiedział publiczności, że Azjaci gromadzą bogactwo i uniemożliwiają rodowitym Ugandyjczykom prosperowanie. Jego przemówienie grało na gniewie i urazie, które tliły się od lat. Niektórzy Afrykanie wierzyli, że Azjaci żyją lepiej, podczas gdy zwykli Ugandyjczycy zmagają się z ubóstwem. Amin wykorzystał tę urazę, by wyglądać jak bohater broniący biednych. Ale rzeczywistość była zupełnie inna. Wypędzając ich, Amin usunął najbardziej wykwalifikowanych pracowników, przedsiębiorców i menedżerów finansowych kraju. Sklepy, które dostarczały wszystko od ubrań po mydło, nagle opustoszały. Fabryki produkujące cukier, tekstylia i stal zamknęły się, ponieważ nie było nikogo, kto mógłby je prowadzić. Produktywne farmy zostały przekazane przyjaciołom Amina i oficerom wojskowym, którzy nie mieli doświadczenia w rolnictwie. W ciągu tygodni plony gniły na polach, a zaczęły się niedobory podstawowych towarów. Gospodarka załamała się w szokującym tempie. Uganda, kiedyś znana jako perła Afryki, z jedną z najsilniejszych gospodarek w regionie, rozpadła się niemal z dnia na dzień. Inflacja wystrzeliła w górę. Jedzenie zniknęło z rynków. Zwykłe rodziny zmagały się z zakupem chleba, cukru i soli. Szpitale zmagały się z niedoborami leków, ponieważ firmy importowe zostały zniszczone. Dla Amina szkody nie miały znaczenia. Przekazywał biznesy i domy swoim lojalnym zwolennikom jako nagrody za lojalność. Dla wielu biednych Ugandyjczyków wyglądało to na sprawiedliwość na początku, ale nowi właściciele szybko doprowadzili biznesy do ruiny. Zamiast tworzyć dobrobyt, kraj pogrążył się głębiej w ubóstwie i głodzie. Ludzkie koszty wypędzenia były równie poważne. Całe rodziny zostały rozrywane. Wielu opuszczało Ugandę tylko z jedną walizką, zmuszeni porzucić domy, sklepy i farmy, które budowali przez pokolenia. Dzieci były wyciągane ze szkół. Niektórzy zostali oddzieleni od rodziców w pośpiechu ucieczki.
Lotniska były przepełnione zdesperowanymi rodzinami próbującymi uciec przed terminem. Kraje takie jak Wielka Brytania, Kanada i Indie przyjęły tysiące ugandyjskich Azjatów jako uchodźców. Sama Brytania przyjęła 27 0, ponieważ wielu miało brytyjskie paszporty. Kanada przyjęła około 7 tysięcy. Inni uciekli do Kenii, Tanzanii i Stanów Zjednoczonych. Wielu odbudowało udane życie za granicą. Ale ból utraty wszystkiego z dnia na dzień nigdy ich nie opuścił. Nie wszyscy zdołali uciec bezpiecznie. Ci, którzy opierali się rozkazowi Amina lub próbowali ukryć swoją własność, często znikali. Siły bezpieczeństwa napadały na domy i dokonywały aresztowań. Niektóre rodziny nigdy więcej nie zobaczyły swoich bliskich. Podczas gdy zwykli Ugandyjczycy zmagali się z znalezieniem jedzenia, Amin żył jak król. Wypełniał swoje pałace drogimi meblami, importowanymi samochodami i nieskończonymi luksusami. Ciężarówki przywoziły skrzynie szampana i whisky, podczas gdy szpitale kończyły podstawowe leki dla ludzi. Żołnierze i ministrowie byli często zapraszani na jego wielkie przyjęcia, gdzie muzyka grała całą noc, a zagraniczni goście byli traktowani górami jedzenia. Było to życie całkowicie oderwane od głodu i nędzy poza bramami pałacu. Osobiste życie Amina było równie przesadne. Poślubił co najmniej 5 kobiet i spłodził ponad 40 dzieci. Na zewnątrz świata często pokazywał ich, prezentując się jako dumny ojciec rodziny, ale wewnątrz jego domów panował chaos i przemoc. Żądał absolutnego posłuszeństwa od żon i dzieci, a każde podejrzenie o nielojalność kończyło się znęcaniem. Jednym z najczarniejszych epizodów była śmierć jego trzeciej żony, Kay Amin, w 1974 roku. Na początku reżim ogłosił, że zginęła w wypadku, ale prawda, która wyszła na jaw później, była przerażająca. Jej ciało zostało odkryte w kostnicy szpitalnej, mocno okaleczone, z brakującymi częściami. Wielu wierzyło, że sam Amin nakazał jej morderstwo, podejrzewając ją o niewierność. Lekarze i pracownicy szpitala, którzy zajmowali się sprawą, byli przerażeni, a niektórzy z nich zniknęli wkrótce potem, co sugerowało, że Amin chciał zatuszować prawdę. Kay nie była jedyną ofiarą. Inne żony mówiły cicho o biciu, upokorzeniach i ciągłym strachu. Amin traktował kobiety jak własność, często zmuszając młode kobiety do związków z nim. Te, które się opierały, mogły być porwane, grożone lub zabite. Było to kolejny sposób, w jaki pokazywał, że jego władza nie ma granic, nawet wewnątrz własnej rodziny. Ale przemoc Amina mieszała się z czymś jeszcze dziwniejszym, czyli rosnącą obsesją na punkcie magii i nadprzyrodzonego.
Mówił ludziom, że ma specjalne moce, które czynią go niezniszczalnym. Niektóre noce spędzał na rytuałach z udziałem ciał jego ofiar. Raporty wywiadu później sugerowały, że nawet praktykował kanibalizm, zjadając ciała swoich wrogów, ponieważ wierzył, że to da mu ich siłę. Podczas gdy niektórzy Ugandyjczycy odrzucali te twierdzenia jako plotki, inni, którzy służyli blisko niego, przysięgali, że widzieli rzeczy zbyt dziwne, by zaprzeczyć. Ta mieszanka okrucieństwa i szaleństwa czyniła życie w kręgu Amina koszmarem. Dla ministrów, żołnierzy, żon, a nawet własnych dzieci. Nikt z nich nie był bezpieczny. Jednego dnia mógł ich obsypywać prezentami, a następnego nakazać ich aresztowanie lub egzekucję. Życie blisko niego oznaczało życie w ciągłym strachu, nigdy nie wiedząc, w jakim nastroju będzie lub jakie podejrzenie wymyśli. W połowie lat 70. Terror Amina rozprzestrzenił się również na szkoły, uniwersytety i kościoły Ugandy. Miejsca, które kiedyś były bezpieczne dla nauki i wiary, stały się celami. Nauczyciele, profesorowie, lekarze i studenci byli zabierani w środku nocy, by nigdy nie wrócić. Klasa wykształcona była postrzegana przez Amina jako niebezpieczna, ponieważ mogli go kwestionować, podważać jego kłamstwa lub inspirować innych do oporu. Dla niego idee były równie groźne co broń. Uniwersytety, które kiedyś były pełne żywych debat i nowych odkryć, stały się ciche. Wykładowcy, którzy mówili swobodnie, wkrótce znikali. Studenci protestujący byli bici, więzieni lub zabijani. Biblioteki stały prawie puste, a badania zatrzymały się. Wielu najzdolniejszych umysłów Ugandy uciekło z kraju, obawiając się o życie. Ci, którzy zostali, żyli w ciągłym strachu, nigdy nie będąc pewnymi, czy pukanie do drzwi oznacza aresztowanie czy egzekucję. Wśród wszystkich tych tragedii jedna sprawa wstrząsnęła całym narodem. Morderstwo arcybiskupa Janani Luwuma w lutym 1977 roku. Luwum nie był tylko przywódcą kościelnym. Był człowiekiem szanowanym w całej Afryce i poza nią. Jako arcybiskup kościoła Ugandy miał ogromny wpływ. Był znany z spokojnego, ale stanowczego mówienia przeciwko niesprawiedliwości. Gdy żołnierze Amina zaczęli zabijać bez powodu, Luwum otwarcie powiedział, że to złe. Ta odwaga uczyniła go bezpośrednim celem. Rząd Amina aresztował go wraz z dwoma ministrami, Erinayo Oriemą i Charlesem Obotem Ofumbim. Oficjalne oświadczenie później twierdziło, że trzej mężczyźni zostali złapani na spiskowaniu przeciwko państwu i że Luwum zginął w wypadku samochodowym podczas próby ucieczki.
Ale wkrótce potem wyszła na jaw prawda. Świadkowie ujawnili, że Luwum został zabrany do tajnego miejsca, ciężko pobity, a następnie zastrzelony. Jego ciało, odkryte z ranami postrzałowymi, nie pozostawiało wątpliwości co do tego, co naprawdę się stało. Zabójstwo chrześcijańskiego przywódcy wstrząsnęło całym światem. Kościoły w Europie i Ameryce żądały odpowiedzi. Brytania, która kiedyś wspierała Amina, nie mogła dłużej ignorować brutalności. Nawet inni afrykańscy przywódcy, którzy milczeli przez lata, zaczęli się od niego dystansować. Organizacja Narodów Zjednoczonych i międzynarodowe grupy praw człowieka potępiły morderstwo, opisując je jako jasny znak, jak daleko Uganda spadła w terror. Wewnątrz Ugandy księża ukrywali się. Kazania były cenzurowane. Zwykli ludzie przestali otwarcie mówić o polityce, nawet z przyjaciółmi. Ciężka cisza rozprzestrzeniła się po kraju, jakby same słowa stały się niebezpieczne, a jednak Amin kontynuował, jakby nic się nie stało. Pojawiał się w telewizji, śmiejąc się i uśmiechając, żartując z reporterami, nawet gdy tysiące znikali. Do 1977 roku szacowana liczba ofiar wzrosła do ponad 200 0. Ciała znajdowano w rzekach, polach i płytkich grobach. Rodziny żyły w strachu, nie mogąc otwarcie opłakiwać, ponieważ nawet żałoba mogła wzbudzić podejrzenia. Uganda krwawiła, a świat wreszcie patrzył. Ale Amin, chroniony przez swoją armię i odurzony władzą, zachowywał się jak nietykalny. Dla niego wołania jego ludzi i oburzenie świata nic nie znaczyły, ale za maską pojawiały się pęknięcia. Do 1978 roku rządy Amina już się kruszyły. Jego gospodarka była w ruinie. Jego żołnierze byli zdemoralizowani, a ludzie przerażeni. A jednak, zamiast naprawiać problemy wewnątrz Ugandy, Amin podjął katastrofalną decyzję. Nakazał swoim wojskom inwazję na Tanzanię. Jego celem było odwrócenie uwagi ludzi od kryzysu w domu i zdobycie nowej ziemi dla Ugandy. Ale jego armia nie była już tą silną siłą, jaką kiedyś była. Lata korupcji, zabójstw i strachu zniszczyły dyscyplinę. Wielu żołnierzy walczyło tylko dlatego, że bali się Amina, nie dlatego, że w niego wierzyli. Prezydent Tanzanii, Julius Nyerere, nie wahał się kontratakować. Jego armia była mniejsza niż ugandyjska na papierze, ale o wiele lepiej wyszkolona i zjednoczona. Co ważniejsze, Nyerere powitał tysiące ugandyjskich wygnańców, którzy teraz chcieli zemsty. Ci bojownicy, lojalni wobec byłego prezydenta Miltona Obote, dołączyli do tanzańskich żołnierzy. Razem uruchomili potężny kontratak, którego słaba armia Amina nie mogła wytrzymać. Wojna ugandyjsko-tanzańska rozpoczęła się i postępowała szybko. Miasto po mieście padało pod naporem sił. Wielu ugandyjskich żołnierzy dezerterowało, niektórzy nawet przechodzili na stronę, by walczyć przeciwko Aminowi.
Na początku 1979 roku wojna osiągnęła kulminację. W kwietniu siły tanzańskie i ugandyjscy wygnańcy wkroczyli do Kampali. Żołnierze Amina uciekli w chaosie, pozostawiając za sobą broń, mundury i złamane szczątki dyktatury zbudowanej na strachu. Dla ludzi Ugandy upadek Kampali był zarówno chwilą ulgi, jak i bólu serca. Tłumy wypełniły ulice, wiwatując na koniec koszmaru. Ale jednocześnie to, co odkryli, wstrząsnęło nimi. Gdy miasto się otworzyło, horrory reżimu Amina zostały ujawnione w pełni. Odkryto masowe groby. Komnaty tortur ukryte wewnątrz budynków rządowych pokazywały okrucieństwo, które miało miejsce w tajemnicy. Więzienia były pełne ciał, wiele okaleczonych poza rozpoznaniem. Rodziny, które szukały swoich bliskich przez lata, wreszcie poznały straszną prawdę. Sam Amin był nie do znalezienia. Czując porażkę, uciekł przed upadkiem stolicy. Najpierw uciekł do Libii, gdzie Muammar Kaddafi udzielił mu ochrony, ale gdy obecność Amina stała się ciężarem, przeniósł się ponownie, tym razem do Arabii Saudyjskiej. Tam, niegdyś budzący strach dyktator, żył w cichym wygnaniu. Dano mu dom, wsparcie finansowe i szansę na życie, jakby nie zrobił nic złego. Nigdy nie stanął przed sądem. Nigdy nie stanął przed trybunałem, by wyjaśnić lub odpowiedzieć za szacowane 300 żyć straconych pod jego rządami. Zamiast tego przeżył swoje dni w komforcie, otoczony rodziną, daleko od grobów, łez i bólu, które zostawił za sobą w Ugandzie. Zmarł w 2003 roku w saudyjskim szpitalu, unikając sprawiedliwości do samego końca.